Cześć kochani, Giżycko TV, bardzo serdecznie was witamy, Liber i Kamil.
InoRos.
InoRos. Właśnie tak, jesteśmy po koncercie w Giżycku, a to jest Nocny Jastrząb.
Pozdrawiam, dzień dobry.
Zagraliśmy właśnie jeden z pierwszych naszych takich premierowych koncertów w tym sezonie. Po powrocie, po latach wróciliśmy z nowym projektem Liber InoRos. Nagraliśmy piosenkę Piękne Życie. Dzisiaj miała premierę piosenka Piątunio, do której zaraz zobaczycie teledysk. Także bardzo serdecznie chcieliśmy pozdrowić publiczność. Było wspaniale. Dodaj coś może do tego.
No my jako InoRos pozdrawiamy serdecznie wszystkich mieszkańców Giżycka i okolic. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy. Było rewelacyjnie, słuchajcie, rewelacyjnie w tym Giżycku.
Nie, naprawdę nam się bardzo podobało, była moc i energia. Ja zdążyłem jeszcze pójść na ryby przed próbą, połowiłem ryby tutaj w jeziorze, także no chcemy wracać, chcemy wracać już niebawem. Pozdrawiamy was wszystkich, hej!